Cześć wszystkim, dzisiaj przyjrzymy się genezie powstania nazwy miejscowości Częstochowa, także zapraszam do oglądania. Istnieją różne legendy dotyczące genezy nazwy miasta Częstochowa. Jedna z nich mówi, że nazwa miasta pochodzi od zakonu cystersów, którzy osiedlili się w miejscu dzisiejszej Jasnej Góry i nazwali je Częstochowem od słów Częstochował, odnoszących się do częstego ukrywania przed napadami Tatarów. Inna legenda głosi, że nazwa miasta pochodzi od czarnego orła, z łaciny Nigra Aquila, który zjawił się nad miejscem, gdzie obecnie znajduje się klasztor na Jasnej Górze, przynosząc ze sobą szczęście i oznaczenie tego miejsca jako ważnego dla przyszłych wydarzeń. Oczywiście nie ma jednak jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, skąd dokładnie pochodzi nazwa miasta Częstochowa. Istnieje wiele teorii i przypuszczeń, ale prawdziwa geneza nazwy może pozostać tajemnicą do końca. Czy jest tutaj ktoś z Częstochowy? Dajcie znać w komentarzu. I oczywiście, jeżeli chcecie usłyszeć o